Siedzisz w nocy przed komputerem, scrollujesz media społecznościowe, widzisz, jak wszyscy mają lepsze życie, czujesz, jak coś w środku cię boli. Nie potrafisz nazwać tego bólu, ale on jest żywy, palący. To nie jest przypadek, to nie jest twoja słabość. To jest pułapka, w którą wpadł każdy człowiek na tej planecie, pułapka tak stara jak ludzkość, a jednocześnie tak niewidzialna, że większość ludzi nigdy jej nie zauważy. Za chwilę pokażę ci coś, co zmieni sposób, w jaki patrzysz na swoje życie. Coś, o czym jeden z najmądrzejszych ludzi w historii ostrzegał 2500 lat temu. Ale najpierw musisz zrozumieć jedną rzecz. Wszystko, co myślisz o sobie, to kłamstwo. Pamiętasz moment, kiedy po raz pierwszy poczułeś wstyd? Może miałeś 5 lat, może 7. Ktoś się z ciebie śmiał. Poczułeś, że jesteś nie taki jak inni, że coś z tobą nie gra. I wtedy się narodziło Twoje ego, twój największy wróg. Zanim przejdziemy dalej, muszę ci powiedzieć coś ważnego. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że żyjesz nie swoim życiem, że grasz rolę, którą narzuciła ci rodzina, szkoła, społeczeństwo, to ten film jest dla ciebie. I jeśli coś w tych słowach rezonuje z twoim wnętrzem, zostaw łapkę w górę. Nie dla mnie, dla siebie, jako pierwszy krok do zrozumienia. Słuchaj uważnie, bo nie powiem tego dwa razy. Buddha spędził 6 lat pod drzewem, żeby dojść do tego, co ja ci zaraz dam na tacy. 6 lat siedzenia, milczenia, rozpadu ego na kawałki. A potem powiedział coś, co brzmiało jak czyste szaleństwo. Że nie istniejesz, że twoje ja to iluzja, że wszystko, co o sobie myślisz, to tylko cień, wymyślona opowieść. Brzmi abstrakcyjnie? Teraz ci to udowodnię. Masz 5 lat, rysujesz siebie, duże oczy, uśmiech, królewna z koroną. Masz 16 lat, patrzysz w lustro i nienawidzisz tej twarzy. Masz 35. Patrzysz w inne lustro i widzisz swoją matkę. Za każdym razem inne odbicie. A ty dalej mówisz, że to ja. Które z tych ja to prawdziwe ty? Które z nich to twoja prawdziwa tożsamość? Buddha miał na to prostą odpowiedź. Żadne z nich. To wszystko to tylko opowieści, które sobie opowiadasz. Maski, które zakładasz. Role, które grasz. Ale dlaczego to robimy? Dlaczego tworzymy te fałszywe ja? Odpowiedź jest prosta i bolesna jednocześnie. Robimy to, bo się boimy. Boimy się, że jeśli pokażemy światu, kim naprawdę jesteśmy, zostaniemy odrzuceni.
Więc tworzymy ego. Bezpieczną wersję siebie. Wersję, która podoba się innym. Wersję, która nie ryzykuje. Tylko że ta bezpieczna wersja to więzienie. I każdy dzień, który spędzasz w tym więzieniu, oddalasz się od tego, kim naprawdę jesteś. Buddę nurtowało pytanie, które pewnie zadajesz sobie każdego dnia. Dlaczego cierpimy? Dlaczego, mimo że mamy dom, jedzenie, pracę, wciąż coś nas boli? Dlaczego sukces nie daje szczęścia? Dlaczego związek nie wypełnia pustki? Dlaczego pieniądze nie dają spokoju? Odpowiedź, do której doszedł, była rewolucyjna. Cierpimy, bo żyjemy w kłamstwie. Cierpimy, bo myślimy, że jesteśmy kimś, kim nie jesteśmy. Cierpimy, bo ego przekonało nas, że jesteśmy oddzieleni od reszty świata, że musimy walczyć, konkurować, udowadniać. Ale prawda jest inna. Nie jesteś tym, kim myślisz, że jesteś. Teraz ci pokażę, jak ego cię oszukuje każdego dnia. Rano budzisz się i pierwsza myśl to, co ludzie pomyślą o moim wyglądzie, to ego. W pracy masz pomysł, ale się nie odzywasz, bo myślisz, a co jeśli się pomylę? To ego. Wieczorem scrollujesz Instagram i czujesz zazdrość. To ego. Kłócisz się z partnerem, bo musisz mieć rację. To ego. Widzisz wzór? Ego to nie jest twój przyjaciel. To jest pasożyt, który żywi się twoim strachem, który rośnie, gdy się porównujesz, który tyje, gdy szukasz aprobaty, który kontroluje cię przez lęk przed odrzuceniem. Buddha odkrył coś, co psychologia potwierdza dopiero teraz, że ego to nie jest twoja prawdziwa natura. To jest program, który został ci narzucony przez rodziców, którzy chcieli cię chronić, przez nauczycieli, którzy chcieli cię kontrolować, przez społeczeństwo, które chce cię wykorzystać. Ale można go przeprogramować. Pierwsza metoda Buddy brzmi prosto, ale jest najtrudniejsza. Obserwuj swoje myśli, nie oceniaj ich, nie walcz z nimi. Po prostu patrz, jak oglądasz film. Zauważ, ile twoich myśli kręci się wokół ciebie, ile z nich to strach, ile to porównania, ile to fantazje o tym, jak inni cię postrzegają. Kiedy zaczniesz obserwować swoje myśli, zauważysz coś szokującego, że większość z nich to nie są twoje myśli. To są głosy ego, głosy, które mówią ci, że nie jesteś wystarczająco dobry, że musisz więcej, że musisz być kimś innym. Druga metoda to coś, co Buddha nazywał współczuciem. Ale nie tym miękkim współczuciem, o którym myślisz. To brutalne współczucie. Współczucie, które mówi prawdę, że ten człowiek, który cię obraził, też cierpi, że ten szef, który cię krytykuje, też żyje w strachu, że ta osoba, której zazdrościsz, też walczy z własnymi demonami.
Kiedy to zrozumiesz, przestaniesz brać wszystko osobiście. Przestaniesz myśleć, że świat kręci się wokół ciebie. Przestaniesz karmić ego dramatem. Ale tu jest pułapka. Myślisz, że jak zrozumiesz ego, to ono zniknie. To tak nie działa. Ego jest jak uzależnienie. Jesteś uzależniony od bycia kimś, od czucia się ważnym. Buddha rozumiał coś kluczowego. Ludzie nie cierpią z powodu tego, co się dzieje. Ludzie cierpią z powodu tego, co myślą o tym, co się dzieje. Kiedy ktoś cię krytykuje, to nie krytyka cię boli. To twoja interpretacja tej krytyki. Ego nie istnieje w rzeczywistości. Istnieje tylko w twoich myślach, w twoich historiach, to znaczy, że możesz je zmienić. Trzecia metoda to akceptacja. Ale nie ta słodka akceptacja z książek o rozwoju osobistym. To brutalna akceptacja rzeczywistości. Akceptacja, że jesteś niedoskonały, że popełniasz błędy, że czasem jesteś słaby, czasem głupi, czasem egoistyczny i że to jest okej. Ale jest jeszcze głębsza warstwa. Akceptacja, że życie nie ma sensu, który byś sobie wymyślił, że nie jesteś głównym bohaterem filmu, że twoje problemy nie są najważniejsze na świecie i że to jest okej. To brzmi jak ulga. To brzmi jak wolność. Kiedy przestaniesz myśleć, że jesteś centrum wszechświata, presja spadnie. Życie stanie się prostsze. Ale jest jeszcze jedna rzecz. Ego ma jedną słabość. Nie może istnieć w teraźniejszości. Ego żyje w przeszłości i przyszłości, w żalu i w strachu, ale nigdy w tym, co jest teraz. Kiedy jesteś w pełni obecny, ego milknie. Dlatego ludzie uzależniają się od sportu ekstremalnego, od seksu, bo w tych momentach ego znika. Ale nie musisz skakać ze spadochronem. Możesz być obecny, jedząc śniadanie, słuchając muzyki. Wystarczy, że będziesz tutaj, teraz. Ego nienawidzi akceptacji. Ego chce, żebyś był perfekcyjny, żebyś był lepszy od innych, żebyś udowodnił swoją wartość. Ale kiedy akceptujesz swoje niedoskonałości, ego traci moc, bo nie ma się już czym karmić. Buddha uczył jeszcze jednej rzeczy, że największa iluzja ego to myślenie, że jesteś oddzielony od reszty świata, że to ty przeciwko wszystkim, że musisz walczyć o swoje miejsce, że musisz bronić swojej pozycji. To jest najbardziej niszczycielska iluzja ego. Kiedy myślisz, że jesteś oddzielony, wszystko staje się walką. Każda rozmowa to konkurencja. Każdy sukces kogoś innego to twoja porażka. Ale prawda jest inna. Jesteś częścią czegoś większego. Każdy człowiek, którego spotykasz, to lustro. Ten agresywny kierowca to twoja stłumiona złość. Ta zazdrosna koleżanka to twoje niezaspokojone potrzeby.
Kiedy to zrozumiesz, przestaniesz czuć się samotny, przestaniesz walczyć ze światem, bo zrozumiesz, że walczysz sam ze sobą. Pierwsza technika to lustro ego. Przez tydzień zapisuj momenty, kiedy poczułeś się urażony, zdenerwowany, zazdrosny. Po tygodniu przeczytaj notatki. Zobaczysz wzór. Zobaczysz, że te reakcje to nie jesteś ty. Druga technika to metta, czyli życzliwość. Zacznij od siebie. Życz sobie spokoju, dobra, ulgi. Potem pomyśl o tych, których kochasz, a na końcu o tych, których nie możesz znieść. Tu nie chodzi o wybaczanie. Tu chodzi o rozpoznanie, że ich cierpienie jest podobne do twojego, że pod złością, maską, agresją boli ich dokładnie tak samo. Trzecia technika jest najtrudniejsza. Przestań się bronić. Kiedy ktoś cię krytykuje, nie tłumacz się. To nie znaczy, że masz być wycieraczką. To znaczy, że masz przestać karmić ego. Ale najważniejsza lekcja Buddy to ta, że nie musisz być kimś wyjątkowym, nie musisz mieć misji, nie musisz zmieniać świata, nie musisz być najlepszy. Wystarczy, że będziesz sobą, prawdziwym sobą, bez masek, bez ról, bez ego. I tutaj paradoks. Im bardziej próbujesz być wyjątkowy, tym bardziej jesteś przeciętny. Im bardziej chcesz być ważny, tym mniej ważny się stajesz. Ale kiedy przestaniesz próbować, coś się zmienia. Kiedy przestaniesz walczyć o uwagę, ludzie zaczynają cię zauważać. Kiedy przestaniesz szukać szczęścia, szczęście cię znajduje. To nie jest magia, to psychologia. Kiedy przestajesz żyć w strachu, ludzie to czują. Prawda zawsze wygrywa. To brzmi prosto, ale to najtrudniejsza rzecz na świecie, bo prawdziwe ty to nie jest ta wersja z Instagrama. To ta wersja, którą znasz w ciszy, kiedy nikt nie patrzy. Niedoskonała, szukająca, droga do pokonania ego nie jest prosta. Będą dni postępów i dni cofania się. To normalne. Ego nie odda się bez walki. Będzie ci mówić, że to głupota, że jesteś słaby, ale pamiętaj, to nie twój głos, to głos ego, który się boi. Dam tobie praktyczną wskazówkę. Kiedy ego przejmuje kontrolę, zatrzymaj się, weź oddech, zapytaj, kto to mówi. Jeśli słyszysz krytykę, strach, potrzebę udowodnienia, to ego. Jeśli słyszysz ciekawość, współczucie, to ty. Buddha powiedział coś, co brzmi jak paradoks, że kiedy przestaniesz próbować być kimś, stajesz się wszystkim. Kiedy przestaniesz walczyć o szczęście, szczęście samo do ciebie przyjdzie. Kiedy przestaniesz szukać miłości, miłość cię znajdzie. Ale to nie jest magia, to jest psychologia.
Kiedy przestajesz żyć w strachu, ludzie to czują. Twoja energia się zmienia, stajesz się spokojniejszy, pewniejszy siebie w prawdziwy sposób, nie na siłę. Ludzie chcą być w pobliżu takiej energii. Kiedy przestajesz potrzebować aprobaty, stajesz się bardziej atrakcyjny, bo ludzie czują desperację, ludzie czują potrzebę i to ich odpycha. Ale ludzie też czują pewność siebie, prawdziwą pewność siebie i to ich przyciąga. Kiedy przestajesz udawać, stajesz się prawdziwy. A prawda zawsze wygrywa, może nie od razu, może nie w sposób, jakiego się spodziewasz, ale zawsze wygrywa. Więc jak pokonać ego? Nie walcz z nim, zrozum je, zobacz, kiedy się pojawia, zobacz, czym się karmi i powoli przestawaj je karmić. Przestań karmić porównaniami, dramatem, potrzebą bycia lepszym. Karm swoją prawdziwą naturę, ciekawość, współczucie, akceptację, prostą miłość do życia. To codzienna praktyka. Będą dni, kiedy ego wygra. Nie obwiniaj się, po prostu zauważ i wróć do praktyki. Prawda o ego jest taka, że ono nie jest twoim wrogiem, jest twoim nauczycielem. Pokazuje, gdzie jeszcze nie jesteś wolny, gdzie potrzebujesz uzdrowienia. Jeśli te słowa poruszyły coś w tobie, jeśli poczułeś, że to o tobie, napisz w komentarzach jedno słowo, które opisuje, co teraz czujesz. Nie rób tego dla mnie. Zrób to dla siebie, jako pierwszy krok do oswojenia się z prawdą. Bo prawda jest taka, nie jesteś swoim ego, nie jesteś swoimi myślami, nie jesteś swoimi emocjami, nie jesteś swoimi osiągnięciami, nie jesteś swoimi porażkami. Jesteś tym, co obserwuje to wszystko. Jesteś świadomością, która patrzy. Jesteś ciszą między myślami. Jesteś spokojnym świadkiem tego całego chaosu. I to jest piękne. To jest proste. To jest wystarczające.